Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus znowu ukazał się nad jeziorem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: Idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: Idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie ułowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu. Jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: Dzieci, macie coś do jedzenia? Odpowiedzieli mu: Nie. On rzekł do nich: Zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: To jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi, i rzucił się wpław do jeziora. Pozostali uczniowie przypłynęli łódką, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około 200 łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli rozłożone ognisko, a na nim ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: Przynieście jeszcze ryb, które teraz złowiliście. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb <clears throat> w liczbie 153. Pomimo tak wielkiej ilości sieć się nie rozerwała. Rzekł do nich Jezus: Chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania, kto ty jesteś, bo wiedział, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im, podobnie i rybę. To już trzeci raz Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał. Oto słowo Pańskie. Trwając w liturgii Wielkanocy, oktawy Wielkanocy, oktawa to 8 dni jak jeden, czyli możemy dzisiaj mówić, że dzisiaj mimo piątku jest Wielkanoc. Po raz trzeci widzimy zmartwychwstałego Pana. Nie? To jest też pewna mądrość, chociażby oktawy czy rekolekcji, mądrość czasu, nie? Mądrość czasu, że my potrzebujemy czasu.
Wiele się dzieje w trakcie Wielkanocy. Wiele Pan Bóg do nas mówi, czyni z nas nowych ludzi, jeżeli Mu tylko na to pozwolimy i powiemy tak, chcemy wychodzić inni niż przychodzimy przez te drzwi. Ale tak sobie myślę, że jedną z najważniejszych rzeczy, jaką też Chrystus dokonał poprzez swoją śmierć i zmartwychwstanie, wiecie, to jest to, że odciął nas ze smyczy. Ja teraz chodzę z psem na smyczy, nie? Tutaj może będziemy widzieć, na pewno będziemy się spotykać z tym psem na smyczy. No, pies zawsze woli być wolny, nie? Ale akurat mój lepiej niech będzie na smyczy. Nie dlatego, że jest groźny, tylko że jest głupiutki i się zgubi. Słuchajcie, demon założył nam smycz. Demon założył nam smycz i na tej smyczy nas ciągle holuje, wprowadzając w lęk. A jaki jest największy lęk na tym świecie? O życie. O życie, nie? Boimy się śmierci. My się boimy śmierci. Słuchajcie, tak się bardzo boimy śmierci, że potrafimy robić różne rzeczy, żeby tylko ta śmierć nas jakby ominęła, a tak naprawdę wprowadzamy się często w inną śmierć. A Pan Bóg w swojej miłości jest pierwszym człowiekiem, Jezus stając się człowiekiem, to jest pierwszy człowiek na ziemi, który rodzi się nie po to, żeby żyć, ale po to, żeby umrzeć i żeby przez tą śmierć wyprowadzić nas do życia wiecznego. Dlatego, słuchajcie, dobra nowina pustego grobu jest taka, że śmierci już nie ma. Słuchajcie, że śmierci już nie ma, nie? Że jesteśmy nieśmiertelni. Naprawdę. Wiem, że jest ciężko w to uwierzyć, ciężko też to doświadczać. Widzimy, nie? Dzisiaj bardzo pięknie tutaj sobie też wiele osób pogrywa na tej pandemii strachu, nie? Trzymając nas wszystkich w lęku, przede wszystkim w lęku. I bardzo skutecznie nam, światu to wychodzi, nie? Że my się zaczęliśmy bać jeden drugiego, że wiele ludzi zaczęło się bać chodzić do kościoła. Wiadomo, są często też obawy bardzo racjonalne i trzeba mieć tutaj rozsądek, nie? Ale żebyśmy zobaczyli, że ten lęk, który jakby odciąga nas od Boga, lęk, który odciąga nas od bliskich, na pewno nie pochodzi od Boga. Na pewno nie pochodzi od Boga. Bóg nie jest tym, który daje nam lęk. Bóg jest tym, który nas z tego lęku wyzwala, nie? Wyzwala. Ja sobie pozwalam też tak mówić, bo ktoś powie, co ty gadasz. Moja mama, jak pewnie wiecie, jest też w szpitalu od drugi tydzień, siódmy dzień pod respiratorem. I też widzę, jak Pan Bóg też moje serce jakoś tak przemienia w tym wszystkich wydarzeniach, ale przede wszystkim też w tym wydarzeniu Wielkanocy odbiera mi lęk, słuchajcie, odbiera mi lęk, nie? Że mam świadomość tego naprawdę, może po raz pierwszy w życiu że nasze życie jest nieśmiertelne. Naprawdę jest nieśmiertelne, nie? Nawet ciało, to co było wczoraj, kiedy Jezus zmartwychwstały spotyka swoich uczniów przestraszonych, mówi: dajcie mi rybę, chcę zjeść przy was, nie? To są takie wydarzenia, które chcą nas jakby na nowo umacniać, nie? Umacniać. Wiadomo, że i modlimy się, i módlmy się. Ja się modlę bardzo dużo teraz, nie? Za mamę. Też chciałbym, żeby ona wróciła, żeby ten pies, z którym chodzę na smyczy, wrócił do niej, a nie do mnie i tak dalej. Ale ufam, że też Pan Bóg wie lepiej niż my. Dlatego też patrzmy na wydarzenia Wielkanocy z wiarą. To, co dzisiaj widzimy też w tej Ewangelii, bo zobaczcie, że jest tak często, że my nawet po spotkaniu z Chrystusa Zmartwychwstałego wracamy często do tego, co było przed zmartwychwstaniem. I to jest ta pewna pułapka, którą też Pan Bóg dzisiaj nam obnaża, żebyśmy w nią nie wpadli. Kiedy Jezus powoływał swoich uczniów, wziął ich z tych łodzi, powyciągał, powiedział: odtąd nie ryby, ale ludzi będziesz łowił, nie? Ludzi będziesz łowił. I widzimy, że przez te wydarzenia 3 lat publicznej działalności czasami Jezus posługiwał się łodzią, ale bardziej jako amboną niż jako narzędziem pracy. A co robią dzisiaj apostołowie kilka dni po zmartwychwstaniu? Piotr mówi: idę łowić ryby. Nie? Idę łowić ryby. Czyli co? Wracam do tego, co robiłem przed spotkaniem Chrystusa. Wracam do tego mojego dawnego życia, abyśmy mogli tak powiedzieć. Słuchajcie, jest pewna pułapka, nie? <clears throat> Że możemy wracać, jeżeli jakoś, nie wiem, rozbijają się nasze myśli i może nie zgadzają się nasze myśli z myślami Bożymi, tak jak u apostołów, nie? Oni mieli swoje myśli, swoje kalkulacje, na pewno nie takie, do których ich Jezus przygotowywał, nie? Ale ich myślenie było tak mocne, że kiedy wypełniło się to, na co tak naprawdę czeka Izrael po dzień dzisiejszy, czyli kiedy Mesjasz przyszedł oddać życie, abyśmy życie mieli, w tym swoim zapatrzeniu na swoje plany byli tak mocno zakorzenieni, że mówią, to wracamy do rybołówstwa, nie? Do rybołówstwa. No i co się stało? No i nic się nie stało, <laughs> nie? Nic nie złapali. Całą noc łapali na te sieci. Potem na słowo Jezusa rzucają sieci i wciągają 153 ryby, mówi tutaj ewangelista Jan. Różne są interpretacje, niektórzy tam wymyślają, że to jakieś narody i tak dalej. Może i tak, nie? Słuchajcie, różne są. Ja też różne wnioski wyciągałem z tej Ewangelii, ale dzisiaj jakoś tak Duch Święty pokazuje, mówi, słuchaj, 153 ryby to po prostu dużo. To jest dużo, zachwyć się nad tym. Nie? Tak jak ksiądz Jacek, nie? Czy też jest wędkarz, pewnie są niektórzy też. Nie? To pamiętamy, jak w tamtym roku złapaliśmy 9 linów, nie? I człowiek nie musi z tego spisywać, bo to pamięta, nie? Takie wydarzenia się zdarzają bardzo rzadko. A co to jest 9 linów w porównaniu z 153, a tylko oni łapali sieciami, my wędkami. No jest ta różnica. Więc zobaczcie, Człowiek pamięta wielkie sprawy, nie? Takie <laughs> wielkie, no co to jest wielka, duża ryba, nie? Ale my to pamiętamy, my to pamiętamy. I dzisiaj Pan Bóg chce nam to pokazać, nie? Żebyśmy rzeczywiście pamiętali, żebyśmy widzieli też dzieła Chrystusa. I abyśmy też pamiętali, że tak jest stworzona doba, że jest noc i jest dzień. I noc jest częścią doby. Nie? Noc jest częścią doby. Jest czas, kiedy widzisz Chrystusa i czas, kiedy Go nie widzisz. Jest czas, kiedy zapominasz o Jego działaniu, co nie znaczy, że On nie działa. No bo działa. Nie? No bo działa. Tylko ja zapominam o tym. Dlatego, słuchajcie, odwagi, niech Pan Bóg nas prowadzi swoimi ścieżkami, odbiera nam lęk, taki nieracjonalny. Dobrze jest mieć pewne obawy, rozsądek, jest to domena ludzi inteligentnych, tak to powiem delikatnie, nie? Ale nie żyjmy w lęku, nie żyjmy w lęku, bo to nie pochodzi od Boga. Bóg jest tym, który nam ten lęk chce odbierać, bo śmierci nie ma. Słuchajcie, bo śmierci nie ma i to jest dobra nowina, naprawdę dobra nowina Wielkanocy. Śmierci, od kiedy Jezus Chrystus umarł i zmartwychwstał, śmierci nie ma i żyjemy na wieki.